Walentynki to okazja dla senioralnego zespołu Wesołe Kumoszki do organizowania w Zbicznie w powiecie brodnickim Festiwalu Piosenki Romantycznej, który z czasem urósł do rangi wojewódzkiego, bowiem chętnie na niego przyjeżdżają zespoły nie tylko z województwa kujawsko-pomorskiego, ale także sąsiednich województw.
Jest już 18. edycja tego festiwalu piosenki romantycznej. Ze względu na pandemię 2 lata nam przepadły, bo tak to byłaby już 20. edycja, ale w tej chwili jest 18., też bardzo uroczyście. Śpiewamy no przede wszystkim piosenki, tak jak sama nazwa mówi, romantyczne, które mówią o miłości, no, o wspólnym zrozumieniu, o miłości, takie, które po prostu leżą każdemu na sercu, no a szczególnie seniorom też. Mieliśmy zaproszonych 16 zespołów, ale niestety ze względu na zdrowotne warunki, no i na pogodowe również warunki, to niestety, ale kilka zespołów nie dojechało. Ale to nic, miejmy nadzieję, że i tak będzie bardzo wesoło.
Radości i wspólnej zabawy zespołom nie brakowało. Festiwal wsparły samorządy gminy Zbiczno i powiatu brodnickiego, a także województwa kujawsko-pomorskiego.
Nie było festiwalu pieśni romantycznej, bo pandemia. Dzisiaj, kiedy zabierałem głos, wspominałem o tym, że samorząd województwa kujawsko-pomorskiego przywiązuje ogromną wagę do kultury. Ten festiwal jest elementem kultury i dlatego też zawsze, w każdym wymiarze, kiedy tylko organizatorzy zwracają się do samorządu województwa o wsparcie, to w miarę możliwości takie wsparcie otrzymuje. Dlaczego? Bo chodzi przede wszystkim o budowanie więzi społecznych, o rozwój naszej ludowej kultury, a wszyscy doskonale wiemy, jak ona jest piękna. To dobrze, że są przede wszystkim organizatorzy, którzy organizują tego typu festiwale, zapraszają przedstawicieli różnych zespołów z różnych stron, nie tylko naszego województwa. Tutaj pani prowadząca zwróciła uwagę, że tu na tym 18. Wojewódzkim Festiwalu Piosenki Romantycznej w Zbicznie są zespoły z aż trzech województw, województwa kujawsko-pomorskiego, warmińsko-mazurskiego i mazowieckiego. To piękna idea, którą zawsze warto wspierać i propagować.
Nazywamy się Arioso. Był to pierwotnie chór, ale trochę nam pouciekało osób. Znaczy jest nas jeszcze 21, ale tu dzisiaj przyjechało mniej. Mężczyźni na razie zrezygnowali, ale staramy się dalej ciągnąć ten wózek. Póki dobrze wychodzi, to się staramy. To znaczy jest to pasja, jest to takie, ponieważ ja pracowałam w szkole jako nauczyciel tyle lat. Przechodząc na emeryturę jakoś 17 rok to się toczy, prowadzę panie, ale to jest pasja i takie zaangażowanie pań również. Ale naprawdę powiem tak, jeżeli ja od siebie wymagam, to wymagam od innych. Ja najpierw zaczynam od siebie. No to jest pierwsze, od siebie wymagam. A panie podążają za mną, bo muszą, innego wyjścia nie mają. <laughs> Efekt jest, tak myślę. No bo zwracam na te wszystkie niuanse uwagę, które to z racji chyba tego swojego zawodu, który wykonywałam też. Także jakoś dajemy radę.
Zespół Lisewianie powstał w 2013 roku. Zawsze było właściwie 5 osób. Był grający i 4 śpiewające i do tej pory tak jest. Działamy, gdzie działamy? Działamy przede wszystkim na lokalnych wszystkich imprezach, na dożynkach, na Dniach Lisewa. No, też wyjeżdżamy na różne konkursy, na różne przeglądy. No to jest coś takiego, nie wiem, ja to zawsze mówię, że to jest nałóg. <laughs> To jest takie, można do tego porównać, bo przychodzi poniedziałek, już tęsknimy, żeby ze sobą się spotkać, żeby pośpiewać, żeby uczyć się nowych piosenek przede wszystkim. Teraz z panem Jakubem mamy niesamowite wyzwania, bo on na pewno więcej wymaga, a my takie coś lubimy, nie? <laughs> Żeby po prostu jeszcze lepiej śpiewać, nie?
Wytrwała praca i szlifowanie muzycznych wykonań opłacała się, bowiem to właśnie zespołowi Lisowianie z Lisewa przypadła główna nagroda Grand Prix 18. Wojewódzkiego Festiwalu Piosenki Romantycznej w Zbicznie.